Proszę Państwa, dzisiaj o Afganistanie. Spory kraj w Azji Środkowej, niespecjalnie bogaty, a i to jest określenie łagodne, to tak naprawdę jeden z biedniejszych krajów świata, dość rozległy, lecz o specyficznym, niezwykle górzystym ukształtowaniu terenu. Kraj, który zdawałoby się nieproporcjonalnie często gości w mediach. Dlaczego? Nie przypadkiem określiliśmy dzisiejszy temat jako niezdobyty Afganistan. Proszę Państwa, ziemię Afganistanu zajmował nieskutecznie Aleksander Wielki, panowali nad nimi przynajmniej w teorii Persowie, potem Mongołowie. Nikt jednak do dzisiaj, łącznie ze Związkiem Radzieckim i Stanami Zjednoczonymi, nie był w stanie podporządkować sobie Afganistanu na stałe. Stąd ten może nieco kontrowersyjny tytuł. Proszę Państwa, żeby mówić o tym, co jest dzisiaj, musimy przyjrzeć się najnowszej historii Afganistanu. Nie będziemy sięgać jakoś przesadnie głęboko. W połowie osiemnastego wieku Afganistan oddzielił się od państwa perskiego. Afganistan stał się terenem rywalizacji zwanej Wielką Grą. Mało znana u nas rywalizacja Rosji i Wielkiej Brytanii o dostęp do Oceanu Indyjskiego. Proszę Państwa, Rosja miała ambicje podbić nie tylko cały Kaukaz i Środkowy Wschód, ale poprzez właśnie ziemię Afganistanu wyjść swoim terytorium na Ocean Indyjski. Byłby to niewątpliwie terytorialny, gospodarczy, polityczny sukces Rosji. Kluczowa była tutaj przełęcz Salang, przełęcz w Hindukuszu, która umożliwia dostanie się względnie równą drogą przez góry Azji Środkowej z rosyjskiego już wówczas Turkmenistanu na wybrzeże Oceanu Indyjskiego. Wielka Brytania była zdecydowanie przeciw takiemu rozwojowi sytuacji. My patrzymy na stosunki brytyjsko-rosyjskie przez pryzmat początku dwudziestego wieku, przez Trójporozumienie, przez Antantę, czyli sojusz w pierwszej wojnie światowej, a warto pamiętać, że do roku tysiąc dziewięćset szóstego Rosja i Wielka Brytania były bardzo zdecydowanie przeciwnikami, choćby w latach wojny rosyjsko-japońskiej tysiąc dziewięćset cztery dziewięćset pięć Japonia miała dyskretne, ale poważne wsparcie Wielkiej Brytanii. Od tysiąc dziewięćset szóstego Nie jest to już aktualne. Tak czy inaczej, Afganistan stał się obiektem zainteresowania tak Rosji, jak Wielkiej Brytanii. Przewagę na tych ziemiach zyskała Wielka Brytania i znowu, to nie jest tak, że Brytyjczycy podbili Afganistan. Próbowali tego co najmniej dwukrotnie, dwie wojny afgańsko-brytyjskie. Zajęcie terytorium nigdy Brytyjczykom się nie udało. Byli w stanie opanować południowo-wschodnie ziemie Afganistanu, zamieszkane przez lud Pasztunów, i przyłączyć je do brytyjskich Indii. Te ziemie zresztą są do dzisiaj powodem konfliktu między Afganistanem a będącym dziedzicem brytyjskiej Indii Pakistanem. Do dziś trwa konflikt, a władze Afganistanu nie uznają obecnej granicy. Proszę Państwa, w dziewiętnastym i dwudziestym wieku Afganistan był monarchią, prowadził zresztą izolacjonistyczną politykę, nie angażował się ani w pierwszą, ani w drugą wojnę światową. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym monarchia zmieniła się w monarchię konstytucyjną. Wydarzenia, jakie miały miejsce równolegle w Indiach, to znaczy konflikt muzułmanów i hinduistów w Indiach, o którym Państwo już wiedzą z zajęć o Gandhim, a potem wewnętrzny konflikt w Pakistanie, jak Państwo pamiętają, na początku lat siedemdziesiątych oddzielił się od Pakistanu Pakistan Wschodni, dzisiaj nazwany Bangladeszem, miało to cały czas wpływ na wewnętrzną sytuację w Afganistanie. Rzut oka na topograficzną mapę Af- Afganistanu pokazuje, dlaczego sytuacja zdobywców jest tak trudna. Określenie tego kraju jako wyżynny byłoby zdecydowanym niedopowiedzeniem. To kraj górski, a właściwie wysokogórski. Najwyższy szczyt wznosi się na blisko osiem tysięcy metrów, a większość terytorium kraju znajduje się powyżej dwóch, a nawet trzech tysięcy metrów nad poziomem morza. Góry Hindukuszu przecinają niemal całe państwo, sprawiając, że jest to teren niezwykle niedostępny. Komunikacja może się odbywać dolinami górskimi i dolinami rzek, które stosunkowo łatwo mogą być kontrolowane przez nawet niewielkie siły. W tej sytuacji broniący ma nad atakującym niezwykłą i wykorzystaną od tysięcy lat przewagę. Wróćmy do wewnętrznej sytuacji Afganistanu w dwudziestym wieku. W siedemdziesiątych latach historia przyspieszyła. Przyczyną było na samym początku zmiany klimatyczne, a konkretnie wielkie susze, jakie nawiedziły wówczas zarówno Afrykę, jak i Środkowy Wschód. Wywołało to kryzys gospodarczy, brak żywności. Król Afganistanu, Muhammad Zahir Khan, nie był sobie w stanie poradzić. W lipcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego został obalony przez wojsko, Związek Młodych Oficerów, którzy próbowali proklamować republikę, przy czym nie odeszli zbyt daleko, prezydentem bowiem został jeden z kuzynów króla, Muhammad Daud Khan. Po pięciu latach jego władza została obalona w kolejnej rewolucji, tak zwanej rewolucji kwietniowej. Tym razem za rewolucją stał Związek Radziecki. Ludowo-Demokratyczna Partia Afganistanu była w istocie radziecką agenturą. Nowa, nowa władza powołała nową nazwę państwa, teraz nazywało się Demokratyczną Republiką Afganistanu, a nowe władze związały się i politycznie, i gospodarczo ze Związkiem Radzieckim. Był to, przyznajmy, kolejny sukces radzieckiej polityki zagranicznej. W latach siedemdziesiątych kraje Azji Południowo-Wschodniej, także jak widać Środkowego Wschodu, pozwalały się w taki czy inny sposób wiązać politycznie ze Związkiem Radzieckim. We wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, czyli nieco ponad rok po zamachu stanu, przywódca został zabity w wyniku kolejnego przewrotu. Trzy miesiące później w stolicy, w Kabulu, wylądowali radzieccy spadochroniarze. Przywódcą nowego Afganistanu został radziecki agent wspierany przez Moskwę wojskowo Babrak Karmal i rozpoczyna się dziesięcioletnia blisko operacja okupacji Afganistanu przez wojska radzieckie. Rosjanie, jak powiedzieliśmy, wysadzili desant w stolicy kraju, Kabulu. Radzieckie oddziały wkraczały od strony Turkmeńskiej Republiki Socjalistycznej. To był okres jesień siedemdziesiątego dziewiątego. Na Politechnice Gdańskiej był wówczas bufet, a w bufecie podawano od czasu do czasu pierogi ruskie w sosie pomidorowym. Ten sos przez czysty przypadek albo i nie nazywa się Kabul. No kiedy Rosjanie wkroczyli do Afganistanu i zajęli Kabul, przed bufetem ustawiła się kolejka studentów, z którzy wszyscy po kolei zamawiali ruskie w Kabulu. Czy są ruskie w Kabulu, czy są ruskie w Kabulu? Aż biedna obsługa bufetu musiała wywiesić wielki napis: ruskich w Kabulu nie ma. Pół godziny potem na Politechnice była policja. No, ruskie były w Kabulu wówczas. Proszę Państwa, Rosjanie spotkali się ze zorganizowanym oporem. Na jego czele stanął bardzo szanowany jeden z przywódców, Ahmad Shah Massoud. Proszę Państwa, jak powiedzieliśmy, dla atakującego, dla okupanta Afganistan jest niezwykle trudnym terenem. Stawianie oporu jest stosunkowo łatwe, jego przełamywanie jest niezwykle trudne. Okazało się to także w starciu wojsk radzieckich, regularnej armii z czołgami, śmigłowcami, Samolotami, naprzeciw której stanęli afgańscy partyzanci, istotnie wspierani zresztą przez Stany Zjednoczone dostawami broni czy sprzętu. Rosjanie przeszli na wojnę totalną, stosując całkowicie terror, taktykę spalonej ziemi, niszczyli wsie, niszczyli osady, niszczyli drogi. Używano każdej możliwej broni, łącznie z napalmem, a to, co mają państwo na obrazku, wygląda jak zabawki, ale prawda jest znacznie bardziej przerażająca. To są miny, proszę państwa, i to miny skierowane w szczególności dla dzieci. Człowiek dorosły, można go nauczyć, żeby nie ruszał czegoś takiego. Doprawno, doprawdy trudno upilnować dzieci. Kilkucentymetrowej średnicy krążki plastikowe z ładunkiem wybuchowym wymierzono, jak mówię, głównie w dzieci. Ładunek był minimalny, ale był w stanie urwać rękę czy oślepić kogoś, kto nieopatrznie wziąłby coś takiego do ręki. Jak mówię, dorosłym zdarzało się istotnie rzadziej. Okaleczonych zostało jednak w ten sposób mnóstwo dzieci. Rosjanie im dłużej przebywali w Afganistanie, tym bardziej przekonywali się, że opanowanie tego państwa jest po prostu niemożliwe. Koszty polityczne rosły. Przypominam, w Związku Radzieckim w osiemdziesiątym piątym roku władzę przejmuje Michaił Gorbaczow. Koszty poniósł Związek Radziecki już wcześniej. W rok, niecały rok po inwazji odbywała się olimpiada w Moskwie. Państwa zachodnie, także Stany Zjednoczone, w większości nie wysłały zawodników na tę olimpiadę, motywując to tym, że Związek Radziecki w trakcie trwania olimpiady prowadzi niewątpliwie zaborczą wojnę. To nie jest żadna obrona, tylko próba zajęcia terytorium obcego państwa. Tak czy inaczej koszty były znaczne, szanse na sukces właściwie żadne. Rosjanie po raz pierwszy od dłuższego czasu musieli pogodzić się z klęską, musieli pogodzić się z przegraną. W osiemdziesiątym ósmym roku wycofano część oddziałów, wycofano się z pewnych terytoriów. Wreszcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, kiedy Rosjan już nie było na terytorium Afganistanu, mudżahedini, bojownicy yy, islamscy, zajęli stolicę, zajęli Kabul. Zwycięzcy, którym udało się wyprzeć Związek Radziecki z kraju, nie reprezentowali jednak jednolitego frontu. Byli wśród nich talibowie. Proszę Państwa, to słowo teraz stało się popularne, bo rzeczywiście jest taka potrzeba. Kim byli ci talibowie pierwsi w Afganistanie?
To radykalni islamiści, uczniowie szkół koranicznych, przeważnie pochodzący z Pakistanu. Byli to Pasztuni, a przypominam, terytoria Pasztunów zajęła Wielka Brytania, a potem dostały się Pakistanowi. Reprezentują oni najbardziej radykalną odmianę islamu, która twierdzi, że wszystko, całe życie, także społeczne i państwowe, musi się odbywać według reguł szariatu, czyli prawa muzułmańskiego. Talibowie zdobyli Kabul w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku i przez pewien czas panowali niemal na całym terytorium państwa. Wprowadzili obowiązek podporządkowania się prawu koranicznemu wszystkim i radykalnie. Zlikwidowano całą oświatę na wzór zachodni, bardzo uderzyło to w służbę zdrowia, w prawa kobiet, co oczywiste. Wyglądało na to, że Afganistan pozostanie pod władzą radykalnych islamistów. Do Afganistanu przybył także Osama Bin Laden, przywódca Al-Kaidy, radykalnej terrorystycznej organizacji islamskiej. Proszę Państwa, przykładem takich radykalnych działań talibów było zniszczenie posągów Buddy z Bamiyan, wielkich trzydziestometrowych posągów. Państwo zaraz zobaczą to, co zostało z owych posągów. Ponieważ były sprzeczne, uznane, uznane zostały za sprzeczne Koranem, posągi zostały wysadzone. Proszę Państwa, pozostawał jednak szejk Ibn Masud, uznany przywódca opozycji. dziewiątego września dwa tysiące pierwszego roku, proszę zwrócić uwagę, dwa dni przed wydarzeniami z jedenastego września, do szejka Masuda przybyli dwaj ludzie, którzy twierdzili, że są algierskimi dziennikarzami. W czasie spotkania z szejkiem Masudem zdetonowali bombę, zginęli oni obaj, ale także szejk Masud. Dwa dni potem Al-Kaida Bin Ladena dokonała zamachów na World Trade Center w Nowym Jorku. Stany Zjednoczone uznały, że winę za zamach ponosi Al-Kaida. Od talibów afgańskich Amerykanie zażądali wydania Osamy Bin Ladena. Talibowie poprosili o dwutygodniowy okres zwłoki, po czym stwierdzili, że nie mogą spełnić amerykańskiego żądania, bo Bin Laden jest ich gościem. Amerykanie więc zrealizowali swoje groźby. siódmego października dwa tysiące pierwszego roku rozpoczęła się tak zwana wojna z terroryzmem. Amerykańskie lotnictwo rozpoczęło bombardowanie niektórych celów w Afganistanie. Do wojny tej przyłączyło się także całe NATO. Przypominam, była to jedyna jak na razie i oby na długo sytuacja, w której, w której zadziałał piąty Paragraf układu NATO, w której Stany Zjednoczone po raz pierwszy poprosiły o pomoc w wojnie z terroryzmem. Państwa NATO tej pomocy udzieliły, w tym także Polska wysłała swoje oddziały do Afganistanu, a później także do Iraku, bo tam, choć to się nie do końca wiąże z tematem, tam także miała przenieść się tak zwana wojna z terroryzmem. Proszę Państwa, Amerykanie szybko znaleźli sojuszników. Tak zwany Sojusz Północny, złożony głównie z Tadżyków i Uzbeków z północy właśnie, ruszył przeciwko oddziałom talibów. Wielu też lokalnych komendantów służyło temu, kto chwilowo jest silniejszy, więc przechodzili na stronę koalicji, na stronę amerykańską. Siły talibów stopniowo się zmniejszały, nie byli jednak Amerykanie w stanie zlokalizować i schwytać Osamy Bin Ladena, także mułły Mohameda Omara. Do stycznia dwa tysiące drugiego roku, czyli w ciągu zaledwie kilkunastu tygodni, uznano, że siły talibów i Al-Kaida Osama Bin Ladena zostały całkowicie rozbite. Nie wiąże się to może bezpośrednio z bieżącą historią Afganistanu, ale Osama Bin Laden ukrywał się w tym czasie na terytorium Pakistanu w Abbottabadzie. Wywiad amerykański namierzył go tamże. W maju dwa tysiące jedenastego roku akcja amerykańskich komandosów F O K Marynarki Wojennej doprowadziła do zajęcia jego kryjówki i śmierci Obamy. Na zdjęciu mają Państwo amerykańskich przywódców, to znaczy ówczesnego prezydenta, wiceprezydenta, patrzących na to, jak rozwija się akcja amerykańskich komandosów. Jak dzisiaj wygląda sytuacja w Afganistanie? W zorganizowanych przez Amerykanów wyborach jeszcze w dwa tysiące drugim roku władzę objął lokalny Pasztun Hamid Karzaj. W kraju są cały czas oddziały O N Z, przede wszystkim amerykańskie. W ostatnich miesiącach Amerykanie twierdzą, że stopniowo będą wycofywać się w Afganistanu. Potwierdza to jednak tezę, którą postawiliśmy w temacie. Pomijając lokalną ludność, lokalnych przywódców, Afganistan pozostaje niezdobyty. Trzeba jeszcze wspomnieć, że jest to kraj jeden z najbiedniejszych, a jednak jest liderem w pewnej dziedzinie gospodarczej działalności, o której wolelibyśmy, żeby nie miała miejsca, a mianowicie Afganistan jest jednym z największych na świecie producentów heroiny. Z tych samych powodów, dla których trudno Afganistan zdobyć, dokładnie tak samo trudno jest Afganistan kontrolować. Na niewielkich górskich poletkach w wioskach uprawiony jest mak. Z maku, z soku z niedojrzałych makówek uzyskuje się opium, a z niego heroinę.
Jest to jedno z największych centrów poza Ameryką Południową produkcji narkotyków i nad takim handlem i produkcją też przynajmniej jak na razie nikt nie jest w stanie zapanować. Prognozy są, trzeba powiedzieć, dość pesymistyczne.